W ostatnich latach niektórzy plantatorzy buraków cukrowych zmagali się z masową inwazją chwastów w swoich uprawach. Firma Klünder postanowiła temu zaradzić, opracowując mechaniczne urządzenie do wyrywania dużych chwastów. To rozwiązanie może być dobrą alternatywą do ciężkiej i żmudnej pracy fizycznej. Opatentowana technologia jest prosta. Kluczem do sukcesu są przeciwbieżnie obracające się koła rozmieszczone na dwóch belkach maszyny. Wystające ponad uprawę chwasty są wyciągane do góry, wyrywane i wyrzucane do tyłu. W sześciometrowej maszynie na każdą z dwóch belek przypadają po cztery silniki hydrauliczne do napędu czterech kół, od których wskutek tarcia napędzane są również pozostałe koła. Podczas gdy duże bębny chronią osie napędowe przed owijaniem wysokich chwastów, elastyczne gumowe zgarniacze kierują łodygi między przeciwbieżnie obracające się koła. Regulacja wysokości pracy maszyny odbywa się tylko i wyłącznie podnośnikiem ciągnika. Naszym zdaniem pomocne w utrzymaniu wysokości pracy byłyby boczne koła podporowe. Producent jednak celowo z nich zrezygnował, żeby nie ograniczać przepustowości maszyny. Koła wyrywające chwasty są dostępne w różnych rozmiarach. Urządzenie pracuje niezależnie od rzędów roślin i może być wykorzystywane w różnorakich uprawach. Skuteczność działania urządzenia zależy od rodzaju gleby i roślinności. Nawet jeśli podczas naszego testu efekt był dobry lub bardzo dobry, a rośliny były wyrywane lub łodygi urwane, to urządzenie jest mało skuteczne na suchych i twardych glebach, podobnie jak ręczne wyrywanie. Pozostałe szczegóły z pracy maszyny do wyrywania chwastów z danymi technicznie i ceną włącznie prezentujemy w Profi. Wydanie dwa dwa tysiące dwadzieścia jeden.